Oj, no co tam, Halincia, wołała żeś mnie?
Zrobiłbyś mi herbaty, bo coś mnie dziwnie głowa boli, coś się źle czuję.
No kurna, no zrobię, no pewno, że zrobię. No a co ci jest, ciśnienie żeś mierzyła?
Mierzyłam wcześniej. No mam w normie.
No to tak ciśnienie w normie, to nie wiem. Może na zmianę pogody coś boli, no to może na przymrozek, no. Dobra, idę.
To zaparz mi z kalendarza adwentowego.
A, dobra, to tam odkryję to jedyneczkę. Dobre, dobre, to zaraz ci przyniesę.
I co mi kalendarz wylosował?
Ty, dzisiaj jest jakaś herbata zielona z kardamonem, ancymonem, goździkami i wenflonem.
Ojej, szkoda, że dziś taka, bo nie lubię kardamonu.
No dobra, no to ci zrobię inną, to się, jak o, ktoś przyjdzie, to się mu zaparzy.
Nie no, muszę dziś tą.
No ale jak ci nie smakuje, to po co będziesz piła?
Bo tak wskazał kalendarz.
Oj, kalendarz adwentowy, no daj se spokój.
Nie po to, żem kupiła herbaciany kalendarz adwentowy, żeby pić inną herbatę.
No dobra, a jak ci jeszcze gorzej będzie od tej herbaty?
No to trudno, zrobię, co kalendarz kazał.
Dobra. A jakby parzyć wodę z kibla kazali, to też byś piła? Bo a kalendarz adwentowy?
Taka tradycja.
Tradycja. Za moich czasów ja żem nigdy nie słyszał. Ani moja matka, ani moja babka żadnych kalendarzy adwentowych nie mieli. Teraz wydziwieństwo. Świat schodzi na psy. Świat schodzi na psy.